Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy. dwadzieścia lat po uchwaleniu Konwencji Praw Dziecka, która miała zagwarantować przestrzeganie praw i poprawę warunków życia niepełnoletnich. Około miliarda dzieci na świecie cierpi z powodu braku schronienia, wody, żywności i opieki zdrowotnej. Chciałam jednak zwrócić uwagę na problem praw dziecka do wychowania w rodzinie i kontaktów z rodzicami. Uważam, że w tym aspekcie łamanie praw dziecka jest wyraźnie widoczne. W każdym kraju wałęsają się po ulicach dzieci porzucone przez rodziców. W biednych regionach świata rodzice sprzedają swoje dzieci do niewoli czy domów publicznych, by wyżywić samych siebie. Odbierają im tym samym prawo do wychowania w kochającej rodzinie, często w ogóle z nimi się nie kontaktują. Kolejna sprawa to niechciane lub chore dzieci, które w dużej części też nie mają szans na wychowanie w ciepłym domu, ponieważ rodzic, rodzice oddają je do domów dziecka bądź innego rodzaju ośrodków. W ten sposób pozbawiają je domowego ciepła, rodzicielskiej miłości. A przecież dzieciom najbardziej takiego ciepła potrzeba. Są kraje, w których dzieci skazuje się na kary dożywotniego więzienia lub nawet na karę śmierci. Jest to okrutna i niemoralna kara. Takie dzieci nigdy już nie zaznają rodzice, rodzicielskiej miłości i nie będą miały szansy na normalne życie. Następna sytuacja to rozwód rodziców. Proces rozwodowy jest czynnikiem silnie patogennym, wpływającym niezwykle zaburzająco na osobowość dziecka. Prawdziwą katastrofą życiową dla dzieci są coraz częściej zdarzające się rozwody rodziców. Niezależnie od tego, w jaki sposób rodzice, rodzice się rozstają, czy kłócą się, czy też nie rozmawiają ze sobą, dziecko zawsze wyczuwa, że jego spokojny świat się rozpada. Żyje w ciągłym napięciu, poczuciu zagrożenia i utraty bezpieczeństwa. Takie zjawiska występują w wielu krajach, również w Polsce. Dowodzą one, że dzieci, że dzieci ciągle traktuje się jak przedmioty i mało kto liczy się z ich zdaniem. Dziękuję.